10. Zamek w Stobnicy. Od 2015 roku na sztucznie usypanej wyspie na stawach w pobliżu miejscowości Stobnica powstaje imitacja średniowiecznego zamku. Budowla o wymiarach około 150 metrów długości i 100 metrów szerokości z wieżą sięgającą według niektórych źródeł 50 metrów, po ukończeniu będzie jedną z większych budowli tego typu w kraju. Na planowanych 15 kondygnacjach ma się znaleźć 46 lokali mieszkalnych, które docelowo może zamieszkiwać do 97 osób, obsługiwanych przez kolejne 10 osób. Budową w Stobnicy Polska żyje już czwarty rok. Ostatnia decyzja sądu pozwala na kontynuowanie budowy, choć ledwie w połowie 2021 roku Główny Inspektorat Nadzoru Budowlanego uznał decyzję o pozwoleniu na budowę z 2015 roku dla obiektu za nieważną. Prokuratura pod koniec 2020 roku zarzuciła inwestorom różne przestępstwa, dzięki którym zgromadzili oni środki na rozpoczęcie olbrzymiej inwestycji na sztucznej wyspie w obszarze Natura 2000. Tymczasem prace prowadzone na zewnątrz zamku są już na ukończeniu, świadczy o tym film z drona, który można zobaczyć w internecie. Na jakim etapie jest sama budowa zamku? Sam teren budowy jest pilnie strzeżony, a cały teren jest otoczony szczelnym płotem. Dodatkowo przed spojrzeniami obcych osób chroni usypany wokół zamku wał, który znajduje się za ogrodzeniem. Niełatwo więc nawet zrobić fotografie, które pokazują cały ogromny budynek. Nie ma możliwości wejścia na teren obiektu ani możliwości robienia zdjęć. Partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis LetyShops. LetyShops to serwis cashbackowy, który pozwala zwrócić część wydanych pieniędzy z każdego zakupu online. Dzięki tej stronie możesz zaoszczędzić na zakupach w takich serwisach jak AliExpress czy Allegro. Więcej dowiesz się na końcu odcinka. 9. Mur na granicy z Białorusią. Budowa zapory na granicy polsko-białoruskiej przebiega zgodnie z harmonogramem. Powinna zostać ukończona w pierwszej połowie 2022 roku, poinformował wiceminister spraw wewnętrznych i administracji. Zapora na granicy ma być gotowa pod koniec czerwca 2022. Ma przebiegać wzdłuż 186 km granicy i mierzyć 5,5 metra. Bariera elektroniczna, czyli urządzenia takie jak czujniki ruchu i kamery, ma być dłuższa. Obejmie 202 km granicy, w tym część wód granicznych. Koszt całej inwestycji to około 1,6 miliarda złotych. Do 30 czerwca 2022 obowiązuje rozporządzenie MSWiA w sprawie wprowadzenia czasowego zakazu przebywania na terenie 183 miejscowości przy granicy z Białorusią w województwach podlaskim i lubelskim. Weszło ono w życie 2 marca jako przedłużenie poprzedniego, które obowiązywało od 1 grudnia 2021. Wcześniej na tym terenie obowiązywał stan wyjątkowy. W związku z panującą sytuacją za naszą wschodnią granicą chyba nie musimy mówić, jaki jest powód powstawania zapory.
Zapora będzie wyposażona w specjalne przejścia dla zwierząt, analogicznie jak przy budowie autostrad. Rzeki graniczne, cieki wodne i tereny bagienne nie będą zagrodzone. Na tych odcinkach zostaną zastosowane inne systemy, co umożliwi dzikim zwierzętom swobodne przekraczanie granicy. 8. Kanał żeglugowy na Mierzei Wiślanej. Jest to realizowany projekt połączenia drogą morską Zalewu Wiślanego z Zatoką Gdańską w obrębie terytorium Polski, mający na celu skrócenie, pogłębienie i uproszczenie morskiego szlaku na Bałtyk. Kanał skróci drogę o około 100 km, omijając Cieśninę Piławską na terytorium Rosji. Powstaje na obszarze wsi Skowronki w gminie Sztutowo w województwie pomorskim. 7 kwietnia 2016 roku zaprezentowano wizualizację planowanego kanału. Potwierdzono jednocześnie wybór lokalizacji Nowy Świat pomiędzy Przebrnem a Skowronkami oraz nazwę Kanał Żeglugowy Nowy Świat. Od morskiej strony wejścia do kanału zaprojektowano port osłonowy składający się z falochronów wschodniego i zachodniego, obudowy brzegów w formie wygaszacza fal oraz nabrzeży postojowych zlokalizowanych przy zachodniej stronie wejścia do kanału żeglugowego. Za datę pierwszego pomysłu przekopania Mierzei Wiślanej podaje się rok już 1577, kiedy to Stefan Batory, król Polski, w związku z buntem Gdańska wyszedł z pomysłem przebicia Mierzei Wiślanej. W tym celu oddelegował kasztelana wiślickiego Mikołaja Firleja wraz z sekretarzem królewskim Piotrem Kłoczewskim. Po obejrzeniu terenu wyznaczyli oni wieś Skowronki jako miejsce nadające się na przekop i budowę portu. Po zawarciu porozumienia z Gdańskiem jednak pomysł zarzucono. Obecnie przekop Mierzei Wiślanej realizowany jest zgodnie z planem. Inwestycja gotowa jest w ponad 87%. Dzięki budowie kanału jednostki o zanurzeniu do 4,5 metra, długości do 100 metrów oraz szerokości do 20 metrów będą mogły przepływać z Zatoki Gdańskiej na Zalew Wiślany. Oficjalne otwarcie kanału żeglugowego nastąpi 17 września 2022, poinformował 5 kwietnia wiceminister infrastruktury. 7. 2255-metrowy tunel drogi ekspresowej S19. Wojewoda podkarpacki wydał decyzję o zezwoleniu na budowę ponad 10-kilometrowego odcinka drogi ekspresowej S19 Rzeszów Południe Babica. Decyzja ta ma rygor natychmiastowej wykonalności, co umożliwia niezwłoczne rozpoczęcie robót budowlanych. Całość będzie częścią szlaku Via Carpatia łączącego Europę Północną i Południową i zarazem jedną z najtrudniejszych inwestycji w Polsce. Zakłada wydrążenie tunelu o długości 2,2 km.
To niewiele mniej niż liczy obecnie polski rekordzista na południowej obwodnicy Warszawy. Wspomniany tunel zostanie zbudowany przy użyciu maszyny TMB, czyli Tunnel Boring Machine. Średnica jej tarczy to 15,2 metra. Szerokość użytkowa nitek tunelu wyniesie 12,4 metra. Prawa będzie mieć 2263 metry długości, a lewa 2243 metry. Maszyna będzie drążyć w skomplikowanych i złożonych warunkach gruntowo-wodnych. Między nawami tunelu zaplanowano 15 przejść i jeden przejazd awaryjny. W obiekcie znajdzie się także łącznie po 30 punktów alarmowych i hydrantów. Powstaną też dwa budynki techniczne oraz centrum zarządzania tunelem. 6. Farma wiatrowa Baltica. Pierwszy etap projektu polskiej farmy wiatrowej offshore Baltica ma zostać zakończony w 2026 roku. Ta część elektrowni będzie oddawać do sieci 1045 MW. PGE, największy producent energii elektrycznej w Polsce, oraz duńska firma Ørsted, będąca jednym z liderów sektora offshore na świecie, wspólnie wybudują i będą eksploatować morską farmę wiatrową Baltica. Partnerzy połączyli siły, aby stworzyć nowy rozdział i nową jakość na polskim rynku energetycznym. Po wybudowaniu morska farma wiatrowa zapewni wystarczającą ilość czystej, niezawodnej i przystępnej cenowo energii, wystarczającej do zasilenia każdego roku przez kolejne 30 lat prawie 4 miliony gospodarstw domowych, co można porównać do obszaru metropolitalnego 4 razy większego niż Trójmiasto. Dzięki Baltica unikniemy również emisji 8 milionów ton CO2 rocznie. Choć ogólne prace nad inwestycją są już rozpoczęte, to pierwsze prace budowlane powinny rozpocząć się w czwartym kwartale 2023. Grupa PGE przedstawiła plan transformacji całej spółki i drogę do dekarbonizacji oraz ogłosiła cel neutralności klimatycznej do 2050 roku. Plan inwestycyjny grupy PGE obejmuje m.in. największe w kraju inwestycje w elektrownie wiatrowe na Bałtyku. 5. Planowana budowa największego zbiornika wodnego w Polsce. Piękne plaże, centrum rekreacyjno-sportowe i największe jezioro w Polsce w miejsce ogromnego kopalnianego dołu na polach Bełchatów i Szczerców. Zgodnie z zapowiedziami PGE Górnictwo i Energetyka Konwencjonalna spółki z grupy kapitałowej PGE już wkrótce ruszą intensywne prace przy budowie największego zbiornika wodnego w naszym kraju. Ma być 2 razy głębszy od obecnego rekordzisty jeziora Hańcza. Zgodnie z planami PGE po 2050 roku nastąpi likwidacja wyrobisk górniczych. Po napełnieniu ich wodą powstaną jeziora, których lustro wody będzie miało łączną powierzchnię około 4000 hektarów a ich maksymalna głębokość sięgnie około 170 metrów. Dla porównania warto przypomnieć, że maksymalna głębokość Hańczy, najgłębszego jeziora w Polsce, wynosi nieco ponad 100 metrów. Poszczególne funkcje zbiornika wodnego, o którym mówimy, zostaną tak rozmieszczone w terenie, aby w maksymalnym stopniu wykorzystać ogromny potencjał krajobrazu poeksploatacyjnego dla uatrakcyjnienia regionu. Kopalnia węgla brunatnego Bełchatów jest obecnie na etapie wykonywania dokumentacji technicznych. Stale trwają prace koncepcyjne dotyczące szczegółów całego zadania. Warto również zaznaczyć, że jeziora stworzone na kopalnianych wyrobiskach już w Polsce funkcjonują, czego przykładem jest funkcjonujące od 2010 roku Jezioro Tarnobrzeskie stworzone na terenie byłej kopalni odkrywkowej siarki. 4. Via Carpatia. Jest to budowana etapami europejska międzynarodowa trasa relacji północ-południe łącząca Kłajpedę na Litwie z Salonikami w Grecji. Droga przebiegać ma przez Litwę, Polskę, Słowację, Węgry, Rumunię, Bułgarię i Grecję, stanowiąc szlak transportowy prowadzący wzdłuż granicy wschodniej Unii Europejskiej z Europy Środkowej do Azji, krzyżując się z korytarzami prowadzącymi z Europy Zachodniej do Rosji i łącząc porty Morza Czarnego ze szlakiem Europa-Kaukaz-Azja. Trasa na całej długości ma mieć parametry autostrady bądź drogi ekspresowej. W Polsce Via Carpatia według planów z 2017 roku przebiegać ma od granicy z Litwą w Budzisku przez Suwałki do Ełku, dalej trasą S16 do Knyszyna, stamtąd trasą S19 przez Dobrzyniewo Duże, Choroszcz, Siemiatycze do węzła Lublin-Rudnik, następnie przez Kraśnik, Janów Lubelski i Nisko do węzła Rzeszów Wschód, przez A4 do węzła Rzeszów Zachód, stamtąd przez Barwinek do granicy ze Słowacją. 3. Tunel pod Świną. Jest to budowany tunel drogowy pod dnem Świny w Świnoujściu, który połączy wyspy Uznam i Wolin oraz centrum Świnoujścia z resztą kraju. Świnoujście to jedyne polskie miasto położone na kilkudziesięciu, łącznie 44 wyspach i wysepkach, z czego zamieszkane są tylko trzy z nich: Uznam, Wolin i Karsibór. Najwięcej mieszkańców, 80% populacji Świnoujścia, żyje w lewobrzeżnej części miasta na wyspie Uznam. Tam również znajduje się centrum usługowe oraz obiekty turystyczne, wypoczynkowe i uzdrowiskowe. W prawobrzeżnej części miasta na wyspie Wolin zlokalizowane są węzły komunikacji morskiej, terminal promowy Świnoujście oraz kolejowej, a także obiekty przemysłowe, w tym port morski Świnoujście, morska stocznia remontowa i inne. Tunel pod Świną będzie najdłuższą podwodną przeprawą w Polsce. Łączna długość tunelu i dróg dojazdowych to prawie 3,2 km, a samego tunelu 1,5 km. Na budowie tunelu pod cieśniną Świny trwają intensywne prace. Jest deklaracja wykonawcy odnośnie terminu zakończenia inwestycji. Zgodnie z ostatnią deklaracją wykonawcy i przedstawionym przez niego aktualnym harmonogramem ma to nastąpić przed sezonem letnim 2023.
2. Baltic Pipe. To realizowany system gazociągów łączących Norwegię, Danię i Polskę o przepustowości 10 miliardów metrów sześciennych rocznie, który zostanie uruchomiony 1 października 2022. Baltic Pipe to strategiczny projekt infrastrukturalny mający na celu utworzenie nowego korytarza dostaw gazu ziemnego ze złóż norweskich na rynki duński i polski, a także do użytkowników końcowych w sąsiednich krajach. Baltic Pipe jest określany jako element projektu Bramy Północnej, czyli koncepcji pełnej dywersyfikacji dostaw do Polski z wykorzystaniem także terminalu LNG w Świnoujściu, tak zwanego gazoportu. Gazociąg biegnący częściowo po dnie Bałtyku z planowaną przepustowością około od 8 do 10 miliarda metrów sześciennych gazu rocznie jest kluczowym elementem uzależnienia się od Rosji. Stosowana przez Gaz System technologia bezwykopkowych przewiertów umożliwia mało inwazyjne przekraczanie trudnych geologicznie lub urbanizacyjnie terenów. Na lądowym odcinku gazociągu technologię tę wykorzysta się w 120 skrzyżowaniach, m.in. z drogami, wiaduktami oraz rzekami. Gazociąg o łącznej długości 191 km będzie biegł wzdłuż istniejącego gazociągu Szczecin-Lwówek. Jego trasa przetnie trzy województwa: zachodniopomorskie, lubuskie i wielkopolskie. Budowa ruszyła 19 października 2020. Koszt inwestycji to prawie 315 milionów złotych. Termin zakończenia prac budowlanych ustalono na listopad 2022. 1. Varso Tower, Warszawa. To kompleks budynków biurowych budowany w warszawskiej dzielnicy Wola na rogu ulicy Chmielnej i Alei Jana Pawła II. Varso Tower jest najwyższym budynkiem w Polsce i w Unii Europejskiej. Inwestycja jest realizowana na działce o powierzchni 1,72 hektara, zakupionej w 2011 roku od PKP przez dewelopera słowacką firmę HB Reavis za 171 milionów złotych. Planowany w tym miejscu wieżowiec znany był pod roboczą nazwą Chmielna Business Center. Nazwa Varso stanowi nawiązanie do łacińskiej nazwy Warszawy, Varsovia. W trzech budynkach kompleksu znajdziesz biura, hotel, centrum innowacyjności, restauracje, kawiarnie i praktyczne usługi, a także najwyższy taras widokowy w Polsce. Varso Tower to miejsce, które inspiruje do działania, stworzone z myślą o Twoim komforcie, bezpieczeństwie i zdrowiu. To możemy usłyszeć w komunikacie dewelopera. Jedną z atrakcji Varso Tower będzie taras widokowy, najwyżej położony w Warszawie. Obecnie w lobby biurowca sadzone są drzewa wysokie na 12 metrów. To ostatnia prosta prac nad Varso Tower. Cały projekt Varso Palace składa się z trzech oddzielnych etapów, które stworzą jednorodny kompleks. Wszystkie trzy budynki połączone będą wewnętrznym, ogólnodostępnym pasażem. Każdy będzie mógł spacerować około 200-metrowym krytym ciągiem od przejścia podziemnego przy dworcu centralnym do ulicy Chmielnej. Całkowita powierzchnia biurowa i usługowa w budynkach wyniesie około 139 tysięcy metrów kwadratowych.
W Varso Palace powstanie zielony wewnętrzny plac z kawiarnią. Będzie to tak zwana strefa spotkań i odpoczynku. To właśnie tu będzie można odbyć podróż jedną z dwóch panoramicznych wind na taras widokowy na wysokości 230 metrów. Oddanie do użytku Varso Tower planowane jest w połowie 2022 roku, choć prace wykończeniowe w biurowcu mają być realizowane nieco dłużej. Również dłużej trzeba będzie poczekać na chyba największą atrakcję budynku, czyli taras widokowy. Udostępnienie tarasu zwiedzającym przewidywane jest na rok 2023. Przypominamy, że partnerem dzisiejszego odcinka jest serwis LetyShops. Jest to serwis cashbackowy, za pomocą którego część z wydanej na zakupy w wielu sklepach internetowych kwoty zostanie Ci zwrócona. LetyShops współpracuje z takimi sklepami jak Shopee, Modivo, e-obuwie, Pyszne.pl czy Allegro i AliExpress. Na głównej stronie serwisu znajdziesz powiększone cashbacki. Jest to możliwość zaoszczędzenia jeszcze większej kwoty. Warto śledzić nowe cashbacki, ponieważ codziennie pojawiają się nowe wyjątkowe oferty i promocje, z których można skorzystać na wiele różnych sposobów, poprzez wtyczkę w przeglądarce, stronę www czy aplikację mobilną. Możesz skorzystać z LetyShops za pośrednictwem linków, które znajdują się w opisie tego filmu. A jeżeli jeszcze nie jesteś przekonany, to dzięki LetyShops możesz przekazać zaoszczędzone pieniądze na pomoc Ukrainie i zrobić z nimi coś naprawdę pożytecznego. Nie czekaj, skorzystaj z linków w opisie tego filmu.